Polowe Studio Radia Zielona Góra. Na program zaprasza sponsor. Salon samochodowy Świtoń Paczkowski. Autoryzowany dealer Volkswagena i Seata. Zielona Góra, ulica Zdrojowa dwa B.
Dzień dobry, Radio Zielona Góra, Polowe Studio Radio Zielona Góra. Damian Muńko, witam serdecznie, bo my akurat tutaj zaczepiamy pana kierowcę, bo jesteśmy w bardzo fajnym miejscu. Pan sobie tak siedzi tutaj. Ja chciałem pana zapytać, bo chyba wszyscy oczekujemy tamtego centrum wspaniałego. Pan też oczekuje, właśnie tutaj widzę, że siedzi pan w autobusie, to czeka pan aż otworzą.
To znaczy trudno by było powiedzieć, że czekam, aż otworzą, bo bym musiał jeszcze troszkę poczekać sporo, a tutaj pasażerowie by niecierpliwili się i, i byłyby z tego powodu problemy. Ale na pewno, jak każdy z nas czekamy, aż będzie już ta stacja otwarta, aczkolwiek wcześniejsze prognozy i, i wizerunek tego no, jest zachęcający.
A proszę mi powiedzieć, to są jakieś utrudnienia dla, dla was, dla kierowców też, że tutaj muszą panowie, y, państwo czekać?
Nie, żadne. Żadne.
Nie, tutaj nic tam, już można było się do tego przyzwyczaić.
Nie, nie, nic się nie dzieje, bo jest, jest to już tak, zdążyliśmy się przyzwyczaić, jest to wszystko tak rozłożone, że jeździmy do innych stacji doładowawczych, także tu nie ma większego jakiegoś utrudnienia.
A, bo my jesteśmy tu przy elektryku? Nie, to nie jest elektryk, to...
Tak, to jest elektryk.
Nie, elegancko, dobrze, to mam telefon, chciałbym sobie podładować, ja żartuję. Ale jeszcze takie jedno pytanie, y, potem będzie się trudno przyzwyczaić na nowe trasy, że tam trzeba będzie jechać?
Nie, no, kwestia tylko przyzwyczajenia, bo wiadomo, znowu zmiany i na nowo trzeba się przyzwyczaić do starego, aczkolwiek do starego, ale bardziej nowego, może tak.
No właśnie, no bo czasami jedziemy na pamięć, wie pan, zamyślimy się i skręcamy w prawo.
Można, można.
Ja się zawsze zastanawiałem i mam teraz okazję, żeby to, o to zapytać.
Ale to jest kwestia.
Ja mam tak, że jadę samochodem, y, gdzieś się zamyślę i nagle zamiast skręcić w prawo, jadę prosto.
To jest
I pan miał tak <laughs> kiedyś, że się pan zamyślił, bo nie wiedział pan, co miał pan kupić wieczorem, to były bułki czy chleb? I nagle prosto, zamiast ósemką to dwadzieścia trzy.
Powiem, powiem to tak, żołnierz bez karabinu to nie żołnierz i nam też zdarza się człowiek chwila nieuwagi, zamyślenia i jechałem linię czternastką przykładowo, a na rondzie, przy rondzie Jana Pawła, a ósemką y, trzeba było jechać, no albo, albo w prawo, albo prosto się pojedzie, no i zdarza się, ale trzeba akurat w porę się spostrzec, żeby można było po prostu zawrócić i wjechać z powrotem na trasę. I...
A w drugą stronę miał pan coś takiego, że jechał pan autobus, y, prywatnym samochodem i nagle <laughs> zatrzymał się pan na przystanku i szuka pan przycisków żona.
No nie. Miałem, miałem tylko...
Jeżeli pan ma żona, patrzy, co ty chcesz? No, y, a nie, ty nie wysiadasz. <laughs>
Miałem, miałem tylko zdarzenie takie, że jadąc właśnie z pracy do domu, wjechałem, no nieświadomie, wjechałem w zatokę, a małżonka pyta, co ty tutaj będziesz robił? <laughs> Także to jednak.
Czyli jednak. Dziękuję bardzo, bo trzeba jechać. Wszystkiego dobrego.
Już trzeba jechać.
Szerokości dziękujemy panu bardzo.
Wszystkiego, wszystkiego również dobrego, dobrego dnia.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia. Ale fajny pan kierowca, bardzo sympatyczny człowiek. No, czyli są tak, no co, jesteśmy ludźmi, jesteśmy ludźmi. Dobrze, słuchajcie, bo centrum przesiadkowe, ono się niebawem otworzy. Najprawdopodobniej, yy, jak dobrze kojarzę fakty, to wszystko, co przeczytałem, to gdzieś pod koniec maja, a mamy połowę maja. Dobrze, to jest linia numer dwadzieścia siedem, ona sobie odjedzie.
A ja zaraz zobaczę, zapytam, o tu na przykład pana zapytamy. Dzień dobry, Radio Zielona Góra, witam serdecznie. Pan siedzi sobie tutaj na tym przystanku, a tam niebawem będzie otwarte centrum przesiadkowe. Wie pan o tym? Nie wie pan o tym?
Nie mieszkam tutaj.
A nie mieszka pan tutaj. Ojej, a to, to zapytam tylko, to tak wygodnie tutaj na tym przystanku? Bo tam będzie mieli taką super, naprawdę, taką poczekalnię, że aż miło.
Zobaczymy.
Zobaczymy. Przyjedzie pan, jak otworzą.
Być może.
Być może. Dziękuję bardzo, miłego dnia, wszystkiego dobrego. Dobrze. No i <laughs> wszyscy nam teraz odjechali. I co mam zrobić? Możemy pomachać wszystkim. Jeżeli ktoś słucha Radia Zielona Góra, bądź ma na przykład naszą aplikację, zawsze tam gdzieś, nawet w autobusie. My teraz będziemy machać, proszę bardzo. Machamy, pani się do nas uśmiecha, odjechała sobie ósemką Westerplatte i zostaliśmy sami. Ale numer. Dobra, idziemy sobie w stronę centrum. Słucham? Reklama dźwignią handlu, mówi do nas pan. No i dobrze, i, i to faktycznie. Idziemy sobie, yy, nie wiem tylko ile mamy jeszcze czasu, muszę spojrzeć na zegarek, czy możemy sobie pogadać, bo wiadomo, ja bym się rozgadał, ale tutaj pan sobie idzie. Dzień dobry, Radio Zielona Góra, witam serdecznie, bo jesteśmy tutaj przy, yy, przy dworcu, przy centrum.
Dworcu.
Idzie pan na autobus może?
Idę do centrum, piechotką dla zdrowia.
A, elegancko, a wie pan, że centrum przesiadkowe będziemy mieli otwarte tutaj niedługo?
Z mediów tak, wiem, czytałem, szczegółów jeszcze nie znam, także, ale też takie połączenia mnie interesują, bo jak to mówią, jestem już na emeryturze, chcę podróżować i każde połączenia mnie ciekawią i interesują.
Fajnie. Słyszałem, że to będzie takie centrum przesiadkowe, że oczekując na autobus będziemy mogli, yy, no będziemy mogli oczekiwać w bardzo wygodnych warunkach, że tam jacuzzi, że sauna, że podgrzewane siedzenie, że Wi-Fi, że kino.
Pewnie. Tak, tak, tak.
Żartuję oczywiście, ale byłoby miło, nie?
Tak, oczywiście, może nie aż tak, a, ale może można korzystać, nie? Może nie tylko jadąc gdzieś, nie? Ale też jako, jako element tutaj miejskiego, infrastruktury miejskiej, prawda? To było fajnie.
Dziękuję, dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę.
Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia, do zobaczenia. Yy, no cóż, no dobrze, no czekamy na te centrum, no to już, już miało być jakiś czas temu, prawda, no ale to nie będziemy tutaj teraz rozliczać dnia i godziny. Najważniejsze, najważniejsze, żeby było miło. O panią zapytam, pani chyba idzie na autobus, tak? Dzień dobry, Radio Zielona Góra, kłaniam się nisko, na autobus pani idzie?
Tak.
No i właśnie, daleko musi pani pójść, nie? A jak byłoby przy dworcu już centrum otwarte, byłoby pani bliżej?
No oczywiście, że tak.
Nie może się pani doczekać, kiedy otworzą?
No ja już tyle razy myślałam, kiedy to otworzę, no ale trochę je tam robią, ale nie tak dużo.
No właśnie, a jak długo to robią? Pan, jest pani w stanie policzyć?
Wie pan co? Rok albo i dłużej?
Ja cię kręcę, to my już się przyzwyczailiśmy, że tego nie ma.
No, no, że tego nie ma i pewnie nie będzie i długo nie będzie.
Nie, no chyba pod koniec maja może jakoś to wszystko potwierają.
Żartuje pan, tak to szybko będzie?
To, to, to szybko czy długo?
No już teraz szybko, nie?
Ale będziemy mogli czekać w fajnych warunkach, będzie, no, teraz będzie fajniej.
Mm, No myślę, że tak.
Ponoć suchą stopą będzie można przejść z dworca do, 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 do tego. Będziemy chodzić na bosą?
No nie wiem, tak do końca chyba nie.
Nie, nie, bo...
<laughs> Ja już w tym wieku to tym bardziej nie.
Nie. <laughs> Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Również miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia. Dziękujemy bardzo serdecznie w takim razie. To, to kończymy naszą relację właśnie z centrum, które mam nadzieję niebawem będzie otwarte. Jak widać, tu wszyscy oczekujemy, żeby to miejsce w końcu ruszyło. No i na lepszą pogodę, bo zimno jest dzisiaj w Zielonej.
Radio Zielona Góra.